Cześć grzybofile, witam Was serdecznie 24 już września, a więc w trzeci dzień mojej wizyty na Pogórzu Przemyskim. Aż ciężko uwierzyć, że zaledwie przedwczoraj witałem się z Wami z cudownej rzeki Wiar, pluskając się w niej beztrosko w 30-stopniowym upale. Dziś mamy temperaturę o połowę chłodniejszą. No i planowałem powitać Was z jej dopływu rzeki Wiar, przechodząc ją w bród, tym razem w kaloszach, bo już tutaj w tym roku byłem i wówczas w samych butach niemożliwością było pokonanie jej nurtu. Lecz widzę, że moje kalosze niestety są zbyt płytkie. Jestem ledwie na początku, tam jest jeszcze głębiej. O, widzę, że zaczyna padać, świetnie. Tak więc tak chciał los, muszę poszukać więc jakiegoś innego przejścia. A dlaczego akurat tak się uparłem na to konkretne miejsce? Ano dlatego, że upodobałem sobie bardzo tamtą łąkę, którą widzicie właśnie za tą rzeczką. Wygląda bardzo grzybowo, jeżeli chodzi zarówno o grzyby wodnichowate, jak i o łysiczki. A ta pogoda, ta aura jest wręcz idealna do ich wzrostu. Pada tak od wczoraj, z tym, że wczoraj około godziny 14 kończyłem grzybowe poszukiwania, ponieważ wówczas zaczynało padać, a teraz po 14 poszukiwania planuję dopiero rozpocząć, bo dopiero teraz miałem powiedzieć, że padać przestaje, lecz jak widzicie znów zaczyna. Nie wiem więc, jak to poszukiwanie dzisiejszych grzybów będzie wyglądało. Będzie zapewne dość chaotyczne i myślę, że niezbyt długie. No ale nie mogłem sobie odmówić i siedzieć cały dzień w agroturystyce, w której się tutaj zatrzymałem. Musiałem ruszyć w teren, zwłaszcza że tereny mamy tutaj przecież wspaniałe i bardzo grzybowe. Tak więc trzymajcie kciuki, no i ruszajmy na poszukiwanie jakiegoś miejsca, gdzie będę w stanie przejść tę, zdawałoby się, niepozorną wcale rzeczkę. No dobrze, moi drodzy, poza tym, że pada, nie jest najgorzej, ponieważ znalazłem na szczęście kawałek dalej miejsce, gdzie mogę tę rzekę nie tylko przejść, ale wręcz przejechać.
Teraz wystarczy tylko i aż poczekać, aż przestanie padać. No bo ja aż tak wrażliwy na deszcz nie jestem, ale w połączeniu z temperaturą, jak i z faktem, że chciałbym coś filmować, a nie tylko tutaj sobie wędrować, jest to znaczące utrudnienie, delikatnie mówiąc. Samo dojście do łąki też tutaj najłatwiejszym, jak widzę, nie <laughs> będzie. No ale cóż, chciałbym spróbować. Jeszcze ładnych parę godzin do zachodu słońca mamy, więc poczekam w granicach rozsądku, ile będzie trzeba. Spędzając już pół godziny w samochodzie, oczekując, aż przestanie padać, mam pewien dylemat, nie ukrywam, czy czekać dłużej, czy wracać i brać się za montowanie nakręconych już filmów z dni minionych, bo mam co robić zdecydowanie, nawet w taką pogodę. No ale skoro już tutaj przyjechałem 30 km w jedną stronę, no to chyba nie po to, aby obrócić się na pięcie i wracać. Dajmy sobie jeszcze pół godzinki. Mam nadzieję, że jakoś pogoda się jednak przejaśni. No dobrze, pada wyraźnie mniej, więc podejmijmy kolejną próbę. Chociaż chciałbym zobaczyć z bliska tę łąkę wymarzoną, do której robię dziś drugie podejście, licząc jedno podejście jako jeden dzień. Łąkę, którą sobie tutaj upatrzyłem. Myślę, że może być naprawdę całkiem atrakcyjna. No bo że trudno dostępna, <laughs> to już bez wątpienia widzicie chyba sami. Dotrzeć tutaj nie jest łatwo i to chyba nie tylko z uwagi na aktualną pogodę. Tropy tu mamy tylko zwierzęce. Właściwie ślady tylko zwierzęce, czyli tropy zwierzęce, nie wliczając w to zwierząt dwunożnych w postaci człowieka. Teraz byleby się tutaj nie wykopyrtnąć na tym stromym, błotnistym podejściu. No cóż, mam nadzieję, że będzie warto. W końcu zacząłem myśleć, dlaczego ja właściwie idę pod górę, skoro chciałem iść w bok, raczej po w miarę płaskim terenie, by dojść do łąki. No tak, bo oczywiście mamy głęboki jar pomiędzy miejscem, do którego udało mi się dotrzeć, a ową łąką. Jar, który mogę pokonać gdzieś tam wyżej pewnie też, ale może po prostu tutaj sobie przejdziemy. Co prawda jakieś dźwięki stąd przed chwilą dobiegały, ale raczej w tym rejonie nie spodziewałbym się niedźwiedzia. Bardziej jakiś mniejszy zwierz. Oczywiście pewności nigdy nie ma, no ale nie bądźmy aż takimi pesymistami. Mam nadzieję, że tu się jakoś uda przejść.
Poza tym, ahoj przygodo. Jest przyjemnie, jest mokro, choć jest znacznie chłodniej niż sądziłem. Myślałem, że mamy w granicach 15 stopni. W samochodzie sprawdziłem i mamy stopni 8. Co przy deszczu i lekkim wietrze sami chyba możecie sobie wyobrazić, jakie warunki tutaj sprawia. Czyni ten dzień naprawdę rześkim, delikatnie mówiąc. Musiałem się co prawda przeczołgać niemalże pod tym powalonym drzewem, ale chyba najgorsze już za nami, a łąka przed nami. Ale sobie wymyślam, co? Jak gdyby mało było łąk w tej cudownej grzybowej dolinie. Jeszcze chwilka. Już prawie, prawie. No i jestem na miejscu. Dotarłem, udało się. Oto ona. Teraz pozostaje szukać grzybów. Łąka wygląda tutaj na pierwszy rzut oka na bardzo obiecującą pod oboma względami. Zarówno trawa jest pozostawiana, ta skoszona i gnije, co też przyspiesza gnicie korzeni traw rosnących, a to jest klucz do sukcesu, jeżeli chodzi o pojawienie się łyżeczki na jak i wystarczająco jednak niska, aby dane było wzrastać w niej, przynajmniej na jej fragmentach, bo widzę, że tu faktycznie jest znowu wyższa, pięknym, kolorowym grzybom wodnichowatym, które też uwielbiam Wam pokazywać. Tak, zdecydowanie będę musiał tutaj wrócić w lepszych okolicznościach pogodowych, no bo znowu zaczyna dosyć mocno padać. Ja sobie nie mogę pozwolić na uszkodzenie sprzętu do filmowania, już pomijając moje ewentualne zdrowie <laughs> w taką pogodę wystawione na lekki szwank. No ale cóż, tak szybko bym nie przemógł ja jak aparat, ale tak pokrótce muszę się rozejrzeć. Podejdźmy więc sobie jeszcze tam pod las, bo właśnie takie miejsca często preferuję. Wcale nie dlatego, że potrzebowałaby jakiegokolwiek drzewa w owym lesie do towarzystwa. Wręcz przeciwnie, nie jest to grzyb mikoryzowy. Ślimak, już myślałem. Natomiast pod lasem często jest wilgotniej. Wilgoć po prostu ma większe szanse na utrzymanie się, jest bardziej cieniście. Nie jest ten teren tak przesuszony jak na całkiem otwartej przestrzeni, choć oczywiście tu w tym deszczu nie ma mowy o przesuszeniu, ale chodzi, rozumiecie, o takie długotrwalsze warunki. No ale ewidentnie mamy tutaj wzorowe wręcz środowisko do występowania łyżek.
choćby w postaci tych traw. Zresztą na moim drugim kanale Grzyboterapia opublikowałem osobny materiał w całości poświęcony gatunkom traw, na korzeniach których wyrasta łysica lanceta. Zakazany w posiadaniu grzyb psychiczny o całym szeregu pozytywnego wpływu na naszą psychikę. Zakazany w posiadaniu, lecz nie zakazany w zażywaniu. To jest subtelne, acz kluczowe rozgraniczenie. Jest to pewien paradoks, chyba sami przyznacie. Nie wolno go posiadać, a więc zerwać, ale wolno mieć go zjedzonego w sobie. Tak to wygląda. No dobra, rozglądamy się jeszcze. Póki tak całkowicie nie przemógł mi aparat. Powiedzieć, że tu bliżej lasu jest bardziej mokro, to nic nie powiedzieć. Tu mamy wręcz oczka wodne. Kałuże, powiedzielibyśmy, bo to jednak naturalny raczej twór. No i bujną roślinność także wodnichowatym grzybom sprzyjającą. Tak, zdecydowanie dla każdego coś miłego. Zdecydowanie ta łąka jest świetnym wyborem do zarówno jak i pod kątem innych grzybów jesiennych eksploracji. A pod samym lasem to jest wręcz bardzo mokro, o czym świadczy choćby porośnięcie tego fragmentu łąki przez mchy. Co za wspaniała, mokra, żyzna, pełna zieleni łąka. Idealne miejsce do grzybowych poszukiwań i cieszę się, że z takim uporem tutaj starałem się dotrzeć.
Tak więc ciąg dalszy nastąpi. Dajmy chwilę tej łące, jak i sąsiednim, na których przecież łysiczki lancetowate jak najbardziej Wam pokazywałem, znajdowałem. Było ich tam pełno. Jest to ewidentnie odpowiedni moment na ich wzrost. Na wodnichowate także jak najbardziej. One nawet wcześniej powinny się pojawiać. Więc ja tutaj zdecydowanie wrócę, a mam nadzieję, że na mój kanał wrócicie i Wy. Abyście więc niczego nie przegapili, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Będę Wam też wdzięczny za komentarz, za łapkę w górę, jak i za dołączenie do grona wspierających. Wybaczcie, że przyspieszam tę przemowę, ale chcę już schować aparat. Trzymajcie się zdrowo, do zobaczenia wkrótce. Dziękuję za dziś. Cześć!